Chcę powiedzieć tyle, że mnie nie było przez te paręnaście miesięcy temu, bo miałam problem. Bo właśnie ten sprzęt, którym teraz właśnie nagrywam, został uszkodzony, bo się przegrzał i poleciał do naprawy. Na szczęście nic się nie usunęło, wszystko zostało, więc się cieszę. Chcę powiedzieć tyle, że sorry, że mnie nie było na kanale bardzo długo, ale no, bo był w naprawie, bo dopiero znaczy, nie był tyle miesięcy w naprawie, ale leżał w domu, a mój tata pracował i nie miał czasu zajechać do naprawy, bo też pieniądze. No i dopiero go zawiózł niedawno, parę dni temu i dopiero w końcu go dostałam. I jeszcze jedna sprawa, jakby coś, oczywiście rękę w bandażu, to mam wybitą, więc kończę filmik, bo muszę się szykować, bo jeśli może jutro nagram, albo w sumie nie, jutro nie mogę nagrywać chyba, bo jutro idę do szkoły. Pa!